Cześć, Paweł z tej strony, P C Gamer kropka P L. Dzisiaj trzeci odcinek o najciekawszych, najfajniejszych, najbardziej niesamowitych grach na P C, za które nie musimy nic płacić. Yy, przyjrzymy się takiej grze, która się nazywa Canabalt. Niesamowicie prosta produkcja, ale dosyć wciągająca, z genialną muzyką, świetny odstr-, odstresowywacz, odmóżdżacz, także po ciężkim tygodniu zaczyna się właśnie weekend. Wszyscy powinni być zadowoleni. Jak widzicie, jedynym zadaniem w tej grze jest pokonywanie kolejnych budynków, przebiegnięcie jak najdalej po dachach budynków. Od czasu do czasu tutaj nam pojawiają się jakieś przeszkody. Także skaczemy sobie zwinnie. Mój rekord to około trzech kilometrów. Nie wiem, czy uda mi się go pobić, bo jakoś moja klawiatura trochę działa dziwnie. Z jakimś opóźnieniem. Naciskam, a mój człowiek jeszcze biegnie chwilę. No ale próbujemy. Jest dwa i pół kilometra. Za chwilę na pewno. A! Udało się. O, niesamowicie. No, jeżeli będzie trójka z przodu, to już jest rekord. Yy, w grę możecie pograć zupełnie za darmo wprost ze swojej przeglądarki internetowej. Yy, link do strony naszej odnajdziecie poniżej. Gra jest również dostępna w usłudze Google Play, jeżeli macie telefon z Androidem, ale niestety trzeba za nią zapłacić około dziesięć złotych. Chociaż jest tam dosyć ciekawa, podrasowana już grafika. To właściwie tyle. Jeżeli chcielibyście zagrać, klikajcie na link, komentujcie, odwiedzajcie nasz portal i trzymajcie się cieplutko. Cześć! Woohoo!